Ogólnie my Polacy lubimy się, mi się wydaje, tłuc się gdzieś tam na dyskotekach, na imprezach. Taka chyba klasyka, a już w tych krajach, nawet we Francji, to już nikt nie używa rąk. Tam już nikt do ciebie nie będzie z rękoma podchodził, no nie? Czy, czy gdziekolwiek właśnie na kontynencie Ameryki Południowej, tam nikt nie używa rąk, tam nikt się nie bije. Tam po prostu jeżeli ktoś ma problem, to ma właśnie maczetę, to ma nóż. Raczej tutaj
Obyśmy tam nie zmierzali, bo to...
No, oby do, do nas to nie doszło, dokładnie.
No.
oby do nas nie doszło, ale mówię, dosłownie tutaj już kawałek od nas pod Paryżem, czy w Paryżu to, co się dzieje, to już jest rzeźnia, moim zdaniem rzeźnia. Wczoraj widziałem filmik gdzieś na Instagramie, jak jechał autobus Flixbusa i kolesie podbiegali i otwierali normalnie te, te schowki i wyciągali <laughs> ludziom bagaże. Ten kierowca starał się nie zatrzymywać, no ale jesteś, wiesz, w mieście czasami, jak są światła albo coś, no nic nie zrobisz. No nie? No we Francji już jest rzeźnia i moim zdaniem ten kraj to już jest upadek tego, jak można było po prostu piękny kraj zniszczyć.